Cześć, Noster na unboxing na moim kanale i tym razem rozpakujemy wlepy prawdziwego Albańczyka. Tak prezentuje się list. Więc przejdźmy teraz do głównego punktu naszego odcinka, czyli do rozpakowania. Tak prezentują się wlepy, zapakowane są w taką folię. I tutaj sprzedający napisał taką fajną karteczkę pozdrowienia dla oglądających unboxing. Prezentują się wlepy. Zamówiłem sto i przy zakupie dwóch kompletów właśnie po pięćdziesiąt sztuk miało być dziesięć gratis. Do tego dostałem jeszcze takie gratisiki, gówno prawda i zakaz pedałowania. Jeszcze taka mała ciekawostka, u tego samego sprzedającego zamawiałem również wlepki, ale tym razem z Korwina. I są to bardzo dobre wlepki jakościowo, ponieważ jest je trudno zerwać i przy takim zrywaniu normalnym za rogu to tak około pół wlepy i tak zostaje, więc jak komuś to przykleicie na szybę na samochodzie, to tak łatwo tego nie zeskrobie. Więc przejdźmy teraz do użycia tej naklejki. Teraz wam pokażę, jak przykleić dobrze tą naklejkę, aby nie odpadła. Po pierwsze, dobrze jest mieć odtłuszczacz, żeby po prostu odtłuścić i wyczyścić tą powierzchnię, na której chcemy przykleić naklejkę, żeby po prostu ona się łatwo nie odkleiła i żeby bąble nie zostały. Druga rzecz, potrzebujecie mieć ręcznik papierowy albo zwykłą szmatkę, żeby po prostu wytrzeć później ten odtłuszczacz, żeby była sucha powierzchnia. Ale powiem wam lepiej, że lepiej mieć zwykłą szmatkę, ponieważ gdy przecieracie zwykłym papierem, zostają często e, takie białe, małe kawałki tego papieru i zostają grudy później na naklejce, brzydko to wygląda. Dobrze, więc zacznijmy naklejać to. Dobrze, więc naklejka jest już naklejona, tak się prezentuje. Tak wygląda z daleka. I to tyle na ten unboxing, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, to kliknijcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał. I ogólnie sorry za mój głos, ale niestety przeziębiony i mam katar i mówię przez nos trochę. I to tyle. Komentował, rozpakował i naklejał Noster kropka p l. Trzymajcie się i cześć.